Witam wszystkich koleżanki i kolegów z Facebooka, tutaj Dawid Jasper. Dzisiaj zagramy grę Half-Life. Będę przechodzić całą grę od nowa. Zostawcie mi suby, rączki na tak. Jak to się mówi, mówi się na to suby i rączki na tak. Zostawcie mi pod filmikiem miłe komentarze i zaczynamy. Bierzemy New Game. Łatwy poziom. Serdecznie zapraszam też wszystkich do oglądania moich filmików na YouTubie i komentowania i lajkowania moich filmików. Tu nam się gra wczytuje. Jak widzicie, napis Half-Life. W tej grze jedziemy pociągiem do celu, który musimy dążyć. O, jak widzicie, tu jest ten policjant. W tym puka do drzwi. Tu w drugiej części będę grał w Blue Shifta, będę tym policjantem właśnie. Tym policjantem będę w grze. Musimy dojechać do samego końca. W tym czasie sobie tu usiądziemy. Na luzacko. Poczekamy sobie. Tutaj zjedziemy na dół. Będziemy tutaj koło, jak widzicie, koło rakiety, która będzie robiona. Tu podejdę nawet, żeby wam pokazać. Tutaj połowa rakiety, tu jakieś skrzynie jadą do góry. Teraz idziemy tutaj. Tutaj dojeżdżamy do następnej rakiety. Podejdę do drzwi, żebyście zobaczyli sobie. To jest połowa rakiety. Tutaj jakiś pociągnik podnosi jakieś skrzynie. Ale mnie to nie interesuje. Tutaj będziemy teraz zjeżdżać na dół. O, tu nam się drzwi otworzyło nam się wejście. Zjeżdżamy na dół. Na luzacko. Podejdziemy nawet sobie tutaj pod krawędź, żebyście zobaczyli. To jest dopiero początek gry, które będę musiał przechodzić. Tu chodzi o to, żeby pozabijać wszystkich kosmitów i przejść planszę jak najszybciej. O, tutaj jest helikopter. Będę wracał do tamtego tematu wcześniejszego. Tutaj naukowiec będzie nas leciał helikopterem wojskowym. O, tu nam się otworzy ta siatka, jak widzicie. I potem otworzą nam się te duże drzwi. Tu się zatrzymamy właśnie.
O, tu nam się już zamknęło. Teraz czekamy, jak wejdziemy do środka. Tu podejdziemy z drugiej strony, jak widzicie, żeby zobaczyć, czy się zamkną. Bo na pewno się zamkną, się założę. Dobra, zamknęły się, teraz idziemy dalej. Teraz jak tego, zapalają się tutaj światła, jak spojrzeliście. Jak będziecie chcieli oglądać moje filmiki na moim kanale na YouTubie, mam Dawid Jasper. I na drugim kanale mam Dawid Kamil, Dawid.Dawid Kamil.Jasper. Możecie też oglądać moje filmiki na moim drugim kanale na YouTubie, które będzie wystawione na Facebooku. O, teraz dojeżdżamy tutaj. Tutaj nam się zamkną te bramki. Ten tutaj robot przynosi jakąś skrzynię, jak widzicie. Tutaj wjechała, podnośnik wjechał. I jedziemy dalej z tym koksem. Moje filmiki są takie popularne jak tego, jak PewDiePie'a i jak tego. I jak innych youtuberów. Dlatego oglądajcie moje filmiki. Tak samo moje filmiki mogą być tak samo, bo oglądałem, jak widzicie, filmiki Islamu. Ale Islamu ma takie same fajne filmiki jak ja, nagrywał. I jak widzicie, że on ma tyle wyświetleń Islamu ma na filmikach, tak samo on grał Outlasta dwójkę, w Outlasta jedynkę. I tutaj teraz, jak widzicie, dojeżdżamy. Tu to zielone to jest radioaktywne, na to może jak wejdziemy na to, obejrzy nam życie. No i dojeżdżamy do naszego celu. Do Trending System. Do całej tej bazy. O, tam jest, jak widzicie, ochroniarz, który zaraz nam podejdzie, otworzy drzwi. Otworzy nam tu drzwi, właśnie idzie. Wolnym krokiem. Pójdziemy pierwsze po Hazard Suit. Po kamizelkę, która będzie nas chronić i będzie nam dodawać żyć i będzie nas leczyć. I będziemy mogli się ładować sobie armor i różne takie bajery. O, on na to wprowadza kod. Otworzył nam drzwi, jak widzicie. Idziemy dalej. Czekamy na niego, na zioma.
Tutaj wprowadzę sobie jakiś kod aktywacyjny do drzwi. O, już wprowadził. Teraz czekamy, jak się te małe drzwi z tym metalowym otworzą, jak te metalowe przejdą. Dobra, jak widzicie, otworzyły się drzwi. Teraz te drzwi się zamkną, otworzą się następne. Przepraszam was bardzo, ale muszę zakasnąć. <coughs> Mam małą chrypkę. No, tu nam się drzwi otworzyły. Tu mamy naukowców, naszych kolegów, bo też jesteśmy naukowcami w tej grze. Dobra, tu idzie drugi. Teraz idziemy po Hazard Suit, po kamizelkę kuloodporną. Idziemy tutaj prosto, teraz w prawo, przez te drzwi. O, tu jest kamizelka. Bierzemy ją sobie. Mamy 100 życia. Tutaj, jak widzicie, to jest w kibelku, bo widać nogi. To tym się nie przejmujemy. Otworzymy sobie naszą skrzynkę. Weźmiemy armer, 15 armerów mamy. Teraz idziemy tutaj. Do następnej planszy. Tu nam otworzy drzwi. Mówi nam, że spóźniliśmy się. Bo dlatego, że grałem w tą grę, jak widzicie, i tylko teraz włączyłem głos, żebyście mnie słyszeli. No, idziemy dalej. Tutaj naokoło. Tu jest winda. I schodzimy na dół. Zaraz po tej całej katastrofie w maszynie będą pojawiać się kosmici i będziemy musieli ich zabijać. I będziemy musieli się chronić, będziemy mieli wszystkie bronie, te snajperki, będziemy mieli tak samo wyrzutnie pocisków, będziemy mieli kuszy, różne rzeczy, które będziemy musieli użyć w tej grze. Tutaj wchodzimy, jak widzicie. Tu nam mówi, że dali nam, że ten próbkę wynieśli do analizy i zaraz powinna ta próbka dojść, że ten cały administrator kontroluje całą sytuację, jak widzicie. Oni tam gędzą, gędzą.
Ten otworzy nam drzwi teraz. Wprowadził siatkówkę oka. Przepuścimy go. A kysz. I od tego momentu się wszystko zaczyna, jak tutaj się rozwaliło. Dobra, teraz otworzymy te drzwi. Winda nam schodzi na dół. I teraz zacznie się cała zabawa, jak widzicie. Dobra, wchodzimy. Oni tutaj coś, jak widzicie, powiedzą parę słów.